Hej wszystkim, dziś chcę podzielić się z Wami 10 rzeczami, których być może nie wiecie o Waszym pilocie DJI RC. W rzeczywistości jest ich trochę więcej niż 10, ale nazywam je tak dla uproszczenia. Mamy więc sporo do omówienia. Zaczynajmy. Jeśli używacie dronów DJI już od jakiegoś czasu, prawdopodobnie wiecie o funkcji Zatrzymaj lot. Jeśli jednak jesteście początkującymi użytkownikami, to jest to coś, czego na pewno musicie się nauczyć. Na pilocie DJI RC przycisk Zatrzymaj lot jest ten sam co powrót do domu. Przytrzymaj ten przycisk, aby aktywować powrót do domu lub szybko go naciśnij, aby natychmiast zatrzymać lot. Zatrzymaj lot nie tylko blokuje wychylenie drążków, ale też zatrzymuje wszystkie automatyczne tryby lotu, w tym powrót do domu. Zdecydowanie warto pamiętać o tej funkcji na wypadek, gdybyście chcieli na przykład, aby wasz dron szybko się zatrzymał. Kiedy pilot jest włączony, możecie wyłączyć ekran dotykowy jednym naciśnięciem przycisku zasilania. Wówczas ekran zostanie wyłączony i nie będzie reagował na dotyk. Pamiętajcie jednak, że drążki i przyciski będą nadal aktywne, a funkcje lotu nie zostaną zakłócone. Aby włączyć wyświetlacz ponownie, naciśnijcie przycisk zasilania jeszcze raz. Podobnie jak przycisk migawki w waszych aparatach lub bezlusterkowcach, lekkie naciśnięcie przycisku aparatu na pilocie RC zainicjuje automatyczne wyostrzenie. Warto jednak pamiętać, że ta metoda ustawi punkt ostrości w centrum ekranu. Ta technika działa zarówno w trybach zdjęć, jak i wideo i jest przydatna do uzyskania ostrego obrazu bez konieczności dotykania ekranu. Jednym przesunięciem palca od górnej krawędzi ekranu w dół odsłoni się pasek stanu. Wyświetla on informacje takie jak aktualny czas, status Wi-Fi, poziom baterii czy podłączone urządzenia poprzez port USB-C. Pasek stanu służy tylko do informacji i nie jest on klikalny. Dwa przesunięcia palcem od górnej krawędzi ekranu otworzą szybkie ustawienia. Większość ikon w szybkich ustawieniach reaguje na pojedyncze kliknięcie, jednak niektóre, takie jak Wi-Fi, Bluetooth czy tryb samolotowy, pokażą dodatkowe ustawienia, jeśli przytrzymasz je dłużej. Przesunięcie palca od lewej lub prawej krawędzi ekranu do jego środka przywróci poprzedni ekran, a przesunięcie od dolnej krawędzi ekranu w górę całkowicie wyłączy ustawienia. Podczas korzystania z szybkich ustawień, kliknięcie w dowolne puste miejsce przeniesie Cię z powrotem do poprzedniego widoku. Pilot RC może wydawać wiele denerwujących dźwięków. Aby wyłączyć wszystkie dźwiękowe alerty, przejdź do szybkich ustawień i kliknij Wycisz. Nawet z włączonym wyciszeniem alerty o najwyższym priorytecie, takie jak krytyczny poziom baterii, jednak wciąż będą dźwięczeć, aby przyciągnąć Twoją uwagę oczywiście. Jeśli chcesz wyłączyć tylko niektóre dźwiękowe alerty, przesuń suwak głośności całkowicie w dół.
Na dolnej krawędzi pilota znajdują się dwa otwory gwintowane, które można wykorzystać do montażu akcesoriów. Rozmiar gwintu to M4. Można tutaj zamontować przydatne akcesorium, na przykład jakim jest pasek na szyję. Pilot RC ma wbudowany głośnik, ale nie ma wbudowanego mikrofonu. Jeśli chcesz dodać mikrofon, wystarczy podłączyć mikrofon USB do portu USB-C. Na pasku stanu pojawi się ikona wskazująca, że podłączono urządzenie audio, a przy następnym przechwytywaniu ekranu dźwięk zostanie dodany automatycznie.
To jest test mikrofonu USB podłączonego do pilota RC. Należy mieć na uwadze, że funkcja mikrofonu jest ograniczona, nie dodaje dźwięku do nagrań wideo i nie ma możliwości regulacji głośności nagrywania.
Port USB-C pozwala także podłączać urządzenia do przechowywania danych, takie jak przenośne dyski twarde czy pendrive'y. Urządzenia te nie mogą być używane do przechowywania zrzutów ekranu i nagrań z ekranu, tak jak karta microSD, ale można przeglądać i oglądać ich zawartość. Gdy po raz pierwszy podłączysz urządzenie do przechowywania danych, pojawi się ono w powiadomieniach na ekranie szybkich ustawień. Skoro już wiecie, jak podłączyć urządzenia do przechowywania danych i przeglądać pliki, czy wiecie, że możecie też oglądać filmy na pilocie RC, wystarczy przejść do konkretnego pliku filmowego i kliknąć na niego, aby rozpocząć odtwarzanie. Jeśli nie słyszysz dźwięku, przejdź do szybkich ustawień i upewnij się, że głośność jest włączona. Dopóki DJI nie wprowadzi slotu na kartę SIM do pilota RC, musisz albo otworzyć hotspot Wi-Fi ze swojego telefonu, albo wcześniej załadować dane mapy, jeśli chcesz korzystać z map podczas lotu. Aby wcześniej załadować dane mapy na następny lot, włącz zarówno pilota, jak i drona i połącz pilota z Wi-Fi. Następnie kliknij na mapy i przewiń wokół oraz przybliż obszar, w którym planujesz latać. Im bardziej przybliżysz, tym więcej szczegółów zostanie zbuforowanych na przyszłe loty. Kiedy dotrzesz do miejsca lotu, dane mapy będą już zbuforowane, więc nie będziesz musiał tworzyć hotspotu Wi-Fi ze swojego telefonu, aby je pobrać. Pilot RC ma dwa porty USB-C. Nieosłonięty port służy wyłącznie do ładowania i tak pilot RC może być ładowany podczas użytkowania. Zasłonięty port hosta dostarcza energię, więc może być używany również do ładowania telefonu lub innych urządzeń. Nie będzie to szybkie ładowanie, ale może się przydać w awaryjnych sytuacjach. Na koniec, jeśli próbujesz znaleźć konkretną opcję i nie jesteś pewien, gdzie szukać, spróbuj przejść do sekcji profilu plików na głównym ekranie. W profilu znajdziesz takie rzeczy jak dzienniki lotów, zarządzanie dronem, znajdź mojego drona, a nawet możesz przeglądać forum DJI i sklep internetowy. Jeśli jesteś podłączony do internetu oczywiście. W menu ustawień znajduje się jeszcze więcej opcji, w tym takie rzeczy jak aktualizacja oprogramowania, czyszczenie danych bufora, ustawienia prywatności i odblokowywanie stref geo. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się przynajmniej jednej nowej rzeczy, której wcześniej nie znaliście. Jak zawsze dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, proszę zostaw kciuka w górę. Proszę subskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. I tak, zgadliście. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!